Siema, jestem Pakil, a to jest kolejne wyzwanie dnia. Co w tym wyzwaniu trzeba zrobić? No to tak, przedmioty sprzedane Gusowi. Gus to jest nowa postać, która weszła z nową rolą przyrodnika. I tu jest e, moje pytanie do was. Czy jeśli nie kupiliście roli, to on będzie, czy nie? Dajcie znać, bo nie mam pojęcia, bo od razu kupiłem rolę, więc nawet się nad tym nie zastanawiałem. Więc jak jest bez kupionej roli, to fajnie.
I've been hearing about philanthropy.
Jeśli go nie ma, no to znaczy, że trzeba tą rolę kupić.
Feel free to peruse the wares.
Gus przyjmuje takie same rzeczy jak Crips czy rzeźnik, czyli skóry, pióra i tym podobne.
Uh, okay, I'll take it. Okay, I'll take another one of those.
A, pięć, ok, myślałem, że trzy. Ok. Jak widzimy, elegancko zaliczyło misję. Teraz mapa, gdzie generalnie Gus występuje. Mamy sześć lokalizacji. Ciekawe, czemu tu pokazuje. Jakby piąta lokalizacja miała być tu, ale go nie ma. O, jest jednak, dobra.
Almost make me want to come out of retirement.
Coś się musiało nie wczytać. No dobra, no to w takim razie to tyle. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Klikajcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych wyzwań dnia. Cześć!